Witajcie! Dziś chcę opowiedzieć, jak skutecznie i w dość łatwy sposób można przestać spożywać sacharozę, czyli ten popularny cukier. W tym celu omówię, jakie zasady umysłu zastosowałam, by wykluczyć ten rodzaj cukru oraz syrop glukozowo-fruktozowy na dobre i zupełnie z mojej diety. Dzięki czemu czuję się pełna energii i nigdy nie mam zachcianek, które właśnie cukier wywołuje poprzez skoki insuliny. Zrobiłam to poprzez właściwe komunikowanie się z moim umysłem, aby odzyskać kontrolę. A więc po pierwsze, pamiętaj, że umysł zawsze robi to, co myśli, że od niego wymagasz. Powtarzałam więc mojemu umysłowi, że to, czego oczekuję, to przestać jeść sacharozę oraz wszelkie słodycze. A więc on dokładnie został poinformowany, że nie chce od końca maja ubiegłego roku jeść cukru. A skoro to wiedział, bez żadnych wątpliwości, wtedy przestał podsuwać mi propozycje w stylu: no zjedz ten tort apetyczny, przecież to takie dobre. Wręcz przeciwnie. Słodycze i inne produkty zawierające cukier umykały zupełnie mojej uwadze. Przestały dla mnie istnieć. Dosłownie przestawałam je zauważać. Po drugie, umysł co do zasady nie lubi tego, co nieznane, a kocha to, co znane. Wizja braku cukru w diecie mogłaby więc mój umysł przerazić. Tak więc wyznaczyłam sobie konkretną datę, od której sacharoza zniknie na dobre z menu. A przedtem jadłam słodycze tylko przy specjalnej okazji, na przykład urodzin albo Dnia Matki. Zaczęłam też informować wszystkich moich znajomych, w tym moją mamę, że od 27 maja nie jem cukru. W ten sposób przygotowałam ich, aby kiedy ich odwiedzę, nie częstowali mnie słodyczami, jednocześnie przyzwyczajając mój umysł do tej myśli i do tej wizji. Po trzecie, zastosowałam zasadę umysłu: stwórz swoje wierzenia, a one stworzą ciebie. Na szczęście nie miałam nigdy przekonań w stylu dzień bez czekolady to dzień stracony albo nie mogę żyć bez ciastek i cukierków, więc nie musiałam tych wierzeń usuwać i zastępować wierzeniami wspierającymi mój plan. Po prostu stworzyłam obraz Magdy nie jedzącej słodyczy, ciast i sacharozy. A zamiast tego z przyjemnością jako deser spożywającej na przykład daktele czy orzechy, sałatki owocowe albo kawę latte. Po czwarte, zastąpiłam słowo muszę zrezygnować z cukru i nie mogę jeść słodyczy zdaniem wybieram życie bez cukru, bo dzięki temu będę się czuła lepiej. Umysł nie znosi ograniczenia. Słowa muszę i nie mogę są tego oznakami. A tym bardziej nie mów nie mogę jeść cukru, a tak bardzo, bardzo go lubię, ponieważ umysł nie może utrzymywać sprzecznych przekonań ani myśli. One się nawzajem anulują, a więc najpewniej w takiej sytuacji dasz za wygraną.
Po piąte, trzeba było przekonać umysł, że odstawienie cukru mnie nie zabije. Wiadomo, umysł nie lubi braku. Przekonałam więc mój umysł za pomocą różnych wykładów naukowych, książek, że cukier po prostu jest szkodliwy. A ponieważ najważniejszym zadaniem umysłu jest utrzymanie cię przy życiu, zrozumienie tego faktu bardzo uprościło proces usuwania cukru z diety. Oczywiście umysł uczy się poprzez powtarzanie, a więc powtarzaj wizualizacje i afirmacje wielokrotnie, zanim jeszcze zaczniesz. Daj sobie minimum 3 tygodnie na utrwalenie tego nowego sposobu widzenia siebie i działania. I jeszcze jedna rada. Kiedy chcesz rzucić sacharozę, przez pierwszy miesiąc albo dwa najlepiej nie miej jej w domu pod żadną postacią, żebyś nie uległa pokusie w momentach kryzysowych. Po tym czasie cukier już nie będzie cię już więcej wołał. Ja jestem wolna od cukru już od prawie 1,5 roku. Podczas pierwszych 3 tygodni miałam może 2-3 wieczorne napady muszę zjeść coś słodkiego. Ale kiedy okazywało się, że nie ma niczego, co by można zjeść, potulnie szłam spać. Potem i to przeszło i słodycze stały się zupełnie obojętne. A kiedy czasem je z ciekawości spróbuję, od razu robi mi się niedobrze i naprawdę mi to już nie smakuje. Kiedy natomiast mam ochotę na ciasto, przygotowuję własne zdrowe wypieki i desery w oparciu o ksylitol, daktyle, mąkę jaglaną bądź cieciorkową i owoce. I to naprawdę jest smaczne. Efekty są wspaniałe. Waga przestała skakać i dzięki temu, że nie jem sacharozy, nie występują u mnie gwałtowne skoki insuliny, a więc nie ma spadków energii oraz zachcianek typu muszę zjeść coś słodkiego. Czuję się wspaniale, wolna, zdrowa i niezależna. Wypróbuj tę strategię i podziel się, jak Ci idzie. Powodzenia! Nazywam się Magdalena Mejer, jestem terapeutką stosującą błyskawiczną terapię transformacyjną i pomagam kobietom poczuć się lepiej w swojej własnej skórze bez długich terapii. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!